Witam serdecznie. Moje imię, nazwisko Iga Obszańska, a w dniu dzisiejszym mam przyjemność porozmawiać z Tomkiem Truszkowskim, który już w przyszły weekend, 28 i 29 stycznia, poprowadzi szkolenie z Human Design w Essence Kraków. Witaj, Tomku.
Witam Cię serdecznie, witam wszystkich oglądających. Hej.
Ze względu na to, że nie każdy słyszał o Human Design, czy mógłbyś nam słowem wstępu coś powiedzieć, czym jest Human Design?
No tak, na to pytanie odpowiadałem już tak dużo razy. Za każdym razem próbuję z innej perspektywy trochę na ten temat spojrzeć. No i myślę, że te warsztaty w Krakowie właśnie będą takimi, na których będziemy mieli możliwość popatrzeć na Human Design trochę szerzej. Ogólnie Human Design jest wielopłaszczyznowym tematem. W zależności od tego, na co się zwraca uwagę, to takiej odpowiedzi można udzielić na pytanie, czym jest Human Design. Tak najprościej oczywiście Human Design jest sposobem na poznanie siebie. To jest kawał wiedzy, który pokazuje nam nasze potencjały, nasze możliwości, umożliwia dostrojenie, że tak powiem, życia do naszej konstrukcji naturalnej, po to, żeby w życiu był mniejszy opór, żebyśmy żyli łatwiej, przyjemniej, żebyśmy byli bardziej zadowoleni z tego, w którą stronę nasze życie zmierza. To tak najprościej odpowiadając na pytanie. Ale jest to też wiedza, która pokazuje, jak bardzo jesteśmy współzależni i daje pewne wskazówki odnośnie tego, w jaki sposób mogłoby funkcjonować społeczeństwo w oparciu właśnie o te różnice pomiędzy nami, które sprawiają, że w rzeczywistości tak prawdziwie mamy możliwość zagospodarowania tylko wąskiego wycinka rzeczywistości i do całej masy rzeczy potrzebujemy wkładu innych ludzi. Więc o różnych rzeczach <clears throat> Human Design mówi. Mówi również o kosmologii, która, można powiedzieć, czasami przypomina mitologię. Mówi o naturze tego świata, w którym żyjemy, o naturze Mai, naturze iluzji, którą tworzymy, w której jesteśmy zanurzeni, z której nie jesteśmy w stanie wyjść. Po prostu to jest wszystko to, co mamy, czym dysponujemy.
Mimo że tak bardzo rzeczywiste, to jednak Human Design mówi, że jest to iluzja powstała na czas naszego życia i każdy z nas z tej perspektywy można powiedzieć, że jest takim oglądającym film, czy ma szansę być oglądającym ten film ze swojego życia, a wykorzystując te aspekty, o których Human Design mówi, tą wiedzę, można sprawić, żeby ten film był fajny, żeby się podobał. W końcu gramy w nim główną rolę, tak?
Zgadza się, zgadza się.
Tak to widzę na dzisiaj, na teraz, na sobotę.
Mhm. Na ten dzień, 21 stycznia. Tak.
Tak, na 21 stycznia. Za jakiś czas odpowiedź będzie pewnie inna.
Tak, no bo to się zmienia.
Także pierwszego dnia na <clears throat> pewno znajdziemy czas, żeby sobie tutaj poeksplorować ten temat.
Mhm.
Będziemy mogli porozmawiać o tym, jak to Human Design widzi i jakie są tego konsekwencje. Zazwyczaj nie mam okazji pobajdurzenia, poopowiadania bajek. Zazwyczaj gdzieś te elementy się znajdują w różnych wykładach, czy szkoleniach, czy warsztatach. Tak przy okazji, żeby coś wyjaśnić, poszerzyć jakby patrzenie na Human Design. Natomiast tutaj w Krakowie będziemy mieli <clears throat> pierwszego dnia możliwość poświęcenia się tylko temu tematowi i niespiesznie zobaczymy, jak ten świat przedstawiany jest oczami Human Design. Tak, to jest pierwszy dzień. A drugiego dnia no, przejdziemy już trochę do rzeczy bardziej praktycznych,
Mhm.
bo ja zawsze od tej strony wychodziłem, żeby to było jak najbardziej praktyczne, żeby przekazać wiedzę, która jak najszybciej umożliwia eksperymentowanie z nią. Więc tutaj pierwszy dzień będzie na bajki. Swoją drogą <clears throat> moje osobiste zdanie jest takie, że kosmologia Human Design jest dużo ciekawsza niż wszystkie mity greckie, rzymskie, egipskie razem wzięte, bo jeśli tam to jest niewiarygodne, to to, o czym mówi Human Design, to to jest dopiero kawał przyzwoitej herezji.
Mhm.
<clears throat>
Tak, tak, ale też będąc u Ciebie na właśnie też takim szkoleniu w Katowicach, no też to było bardzo ciekawe, że gdzieś tam duże zainteresowanie było tym właśnie, jakie jest całe tło Human Design, to o czym jakby mówi Human Design w tej kosmologii, cały warsztat w ogóle tak się, warsztat, szkolenie tak się przekierowało, że z tych praktycznych kwestii gdzieś tam powędrowało właśnie w te informacje.
Tak.
Dlatego właśnie też Dlatego też tak poczuliśmy chyba wspólnie, że fajnie zrobić te dwudniowe warsztaty, żeby było i to tło, a później te praktyczne takie narzędzia do samopoznania, do samoobsługi siebie, bo według mnie osobiście, dla mnie też jakby tym właśnie jest Human Design, że te autorytety na zewnątrz teraz są tak różne, tak? Tak dosłownie są, no jest to taka anomia, taki chaos w tym wszystkim, że warto po prostu poznać siebie i dowiedzieć się, gdzie jest ten mój autorytet wewnętrzny, tak? I kogo słuchać, którego głosu.
No tak, to jest podstawowa informacja, jaka płynie z Human Design, czyli przygotowanie ludzi na czasy, kiedy zaczniemy ponownie odzyskiwać ten swój autorytet, który lata temu oddaliśmy w ręce tych, co wiedzą, tych, co się znają, tych, co mają jakiś patent. Zawsze są jacyś oni. I jakkolwiek byśmy kogokolwiek nie obwiniali, no to efekt tego, co mamy w chwili obecnej, to jest właśnie efekt oddania tej odpowiedzialności, podpierając się autorytetem. Tak? Przestaliśmy odpowiedzialni być za swoje czyny, dlatego że jeżeli coś się nie uda, to zawsze możemy się powołać na jakąś wiedzę, na jakiś autorytet, z czego to wynika. Natomiast jak się to sprowadzi na grunt taki osobisty, to się okazuje, że nie da się pozbyć odpowiedzialności. Tak? Można, dalej się jest odpowiedzialnym za to, co się w życiu dzieje. A to, że się oddało władzę w czyjeś ręce, no to przykro, no, takie są konsekwencje. Tutaj mamy możliwość dowiedzenia się, czym jest ten autorytet, czym się kierować. I to jest wiedza niezbędna ze względu na to, że każdy już chyba widzi, że autorytety rzeczywiście upadają, że coraz więcej rzeczy, które jeszcze niedawno moglibyśmy uważać za swego rodzaju świętość, w chwili obecnej jest deptana. Nie chcę tutaj rzucać przykładami, ale myślę, że każdy swoje własne przykłady jest tutaj w stanie wkleić. Także jedyne, co nam w pewnym momencie zostanie, to słuchanie siebie. Słuchanie siebie będzie wyglądało inaczej w przypadku każdej z osób, dlatego że każda z osób ma inne życie, ma inne zasoby, jest w innym miejscu. I to, co jest dla jednej osoby dobre w działaniu, wcale nie musi być dobre dla drugiej osoby. Z tej różnorodności, która się z nami wiąże, wynika też różnorodność prawd wewnętrznych, które każdy z nas w sobie ma. I ta prawda wewnętrzna jest czymś absolutnie unikalnym. Wyrażanie jej będzie się wiązało z unikalnymi decyzjami. W związku z tym no, kończą się czasy, kiedy można powielać zachowania innych. Te zachowania są teraz już tak różnorodne, że trzeba odnaleźć własne. Słuchanie się innych no, przestaje działać.
Tak, myślę, że wszyscy to zauważyliśmy, że gdzieś tam szukaliśmy rad na zewnątrz, ktoś odniósł jakiś sukces, obojętnie jak postrzegamy ten sukces, ale często okazywało się, że jakby te rozwiązania stricte w przypadku naszej osoby nie sprawdzały się, tak? A tak jak mówisz, no konsekwencje wszystkich decyzji, które podejmujemy w życiu, one jednak trafiają do nas, tak?
Mhm.
A gdzieś tam było przekazywane, że jest pokazywane, że jesteśmy właśnie wszyscy tacy sami, wszyscy jesteśmy ludźmi, ale tak naprawdę no chyba nie zdajemy sobie z tego sprawy, jak bardzo też różni jesteśmy, tak?
Tak, tak.
I tak jak mówisz, jesteśmy w tej iluzji zanurzeni, ale każdy tą iluzję ma swoją i to, co się wyświetla nam, tak? I to, jacy jesteśmy. Tomku, a powiedz, dlaczego w ogóle zająłeś się Human Design? Co sprawiło, że tak naprawdę niesiesz to dalej w świat, niesiesz tą wiedzę? Bo też musiało być to chyba coś istotnego, skoro tak naprawdę w tym momencie jakby, jeżeli dobrze wiem, no jakby temu poświęcasz swój czas, tak?
<clears throat> No tak, poświęcam w chwili obecnej, poświęcam ten czas Human Design ze względu na to, że nie znalazłem dziury w całym.
Mhm.
I to nie też, żebym chciał specjalnie jakoś coś na siłę teraz znaleźć, jakąś dziurę. Choć oczywiście, jeśli tylko coś takiego namierzę, to na pewno się z tym zmierzę.
Mhm.
Nie pozostanie to bez wpływu. Natomiast mimo rozległości i głębokości tej wiedzy, cały czas są rzeczy, których jeszcze nie wiem i moja konstrukcja, pierwsza linia w profilu detektyw, no znalazła pożywkę, tak, można powiedzieć, którą się karmi.
Mhm.
Jest coś do odkrycia, jest coś do dowiedzenia się, tym bardziej, że tu wchodzi do gry moja piątka, czyli heretyk z profilu, tym bardziej, że ta wiedza jest bardzo praktyczna. No to jest dla mnie mieszanka idealna, można powiedzieć, tak? Jest w tym herezja. Nie to, żeby mi ta herezja nie odpowiadała, bo odpowiada,
Mhm.
ale odpowiada mi dlatego, że wiedza jest jednocześnie i heretycka, i praktyczna.
Tak.
Łatwo sprawdzalna, można tak powiedzieć. W zasadzie to ciężko o łatwiej sprawdzalną wiedzę. I to chyba na początku samym mnie ujęło w 2016 roku, jak się z Human Design spotkałem dzięki tresurze Matrixa. Kiedy wyczerpała się ich wiedza na mój temat, a ja dopytywałem dalej, otrzymałem od Olega informację, że jeśli chcesz, to musisz po prostu sobie sam zgłębiać. My na ten moment wiemy tyle i tyle ci przekazujemy, nie? No i oczywiście powstały pytania, jak to mówią, tyle pytań, żadnych odpowiedzi, więc nie pozostało nic innego niż tylko wybrać się w tą podróż. A tak naprawdę kiedy wsiąkłem, to sam nie wiem, nie zauważyłem, tak?
Mhm.
Parę lat ładnych zajęło mi w ogóle dowiedzenie się, o czym jest Human Design. To jest jak niebieski ocean, tak? Czy błękitny ocean, po którym można pływać, nie spotykając nikogo. Taka obszerna jest ta wiedza. No i z czasem sam doświadczyłem tego, co z człowiekiem robi, <clears throat> jak zmienia myślenie, jak potrafi transformować. Moje życie się dzięki temu zmieniło. A biorąc pod uwagę, że w Polsce bardzo mało osób się tym zajmowało i informacje się bardzo wolno rozchodziły o Human Design, jak już poświęciłem tyle czasu na poszukiwanie informacji o sobie, bo od tego tak naprawdę zacząłem, kim ja jestem. Do tego pytania doprowadziła mnie praca z ludźmi, z klientami w branży finansowej, gdzie no, tych ludzi się grupuje, kategoryzuje, tak, jako klientów, różnego typu klientów, z różnym podejściem <clears throat> do tych klientów. No i co bym nie przekładał, to zawsze do tych klientów, to zawsze się okazywało, że no co, 5 kategorii, 10 kategorii, tak, to jest no strasznie mało tych szufladek, żeby tam upchnąć wszystkich ludzi, bo zawsze każdemu coś wystaje.
Tak.
I dopiero właśnie Human Design mi pokazał, że tak naprawdę jeśli bym chciał jakiekolwiek szufladki zakładać, to powinienem na każdego osobno.
Mhm. Mhm.
Każdy z nas ma taką osobną szufladkę, tak? Żeby się cały mógł zmieścić, ona musi być dopasowana do tej osoby. W części oczywiście jesteśmy, nasze konstrukcje są wspólne, ale zawsze będzie coś, co nas wyróżnia.
Mhm.
Także no ja <clears throat> chyba już kiedyś mówiłem, że jak dotarło do mnie, czym jest Human Design, jakie daje możliwości, a jednocześnie zestawiłem to z tymi prognozami, przepowiedniami, o których mówił Ra Uru Hu, w którą stronę nasz świat zmierza. Jak to ze sobą zestawiłem, to zdałem sobie sprawę, że to, co na co dzień robię, to, czym się zajmuję <clears throat> zawodowo, to tak naprawdę przygotowuję innych, żeby mogli zagrać rolę swojego życia. To ja im poprawiam życie, chociaż tak naprawdę oni wcale nie wiedzą, czy tego potrzebują. Po prostu oni tego chcą. I tak czułem się trochę, jakbym stroił smyczki muzykom w orkiestrze, która gra na Titanicu. Nie?
Mhm.
I w pewnym momencie stwierdziłem, że skoro no, używając już tej przenośni Titanica, skoro ja już na tym statku płynę i wiem, w którą stronę, wiem, co będzie na końcu, to ja nie chcę stroić smyczków.
Mhm.
Przestaję stroić smyczki, chwytam za swój instrument, stroję swój instrument <clears throat> po to, żeby na tym instrumencie zagrać najładniej, jak potrafię, wygrać swoje życie, że tak powiem, tak? Nie wygrać jako wygrany, być wygranym, tylko wygrać, zagrać, tak?
Tak, tak. Zagrać swój utwór, tak?
No i tak płynie.
Nie odegrać po prostu, tylko zagrać już swój utwór.
Tak.
Wspaniale, bardzo Ci dziękuję, Tomku, za tę rozmowę. Ja tutaj wszystkich gorąco zapraszam na szkolenie z Tomkiem, ponieważ ja osobiście byłam już na jednym, zdecydowanie będę i na tym. Dla mnie osobiście też Human Design wprowadziło bardzo dużo zrozumienia, lekkości też do życia i do tego, kim jestem. Tak więc tym bardziej zapraszam, bo naprawdę wprowadza dużo, dużo piękna, dobra. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o stricte zapisy, ja już tutaj w opisie zamieszczę link do wydarzenia. Można również kontaktować się z nami poprzez albo Essence Kraków, albo Życie w HD, czyli tutaj stronę facebookową Tomka, ale w wydarzeniu są wszelkie szczegóły też podane, tak więc są różne drogi, zapraszamy do kontaktu i do zobaczenia już za tydzień, 28-29 stycznia, Essence Kraków, szkolenie Human Design z Tomkiem Truszkowskim. Dziękuję jeszcze raz, Tomku.
Dziękuję ślicznie, zapraszam jak najbardziej wszystkich zainteresowanych. Dodam może tylko na koniec jeszcze, że Washington Post, czyli mainstreamowe media, zauważyły Human Design i zamieściły na listę wschodzących trendów na 2023 rok. Także to też jest już sytuacja no, wyjątkowa, bo Human Design najczęściej kojarzony jest z jakąś astrologią.
Tak.
Mamy jakieś koło, tak, jakieś znaki zodiaku. No i to jest wiedza, na którą no, jednak olbrzymia część społeczeństwa patrzy takim dosyć mało przychylnym okiem, jak na jakieś dziwne zjawisko, niesprawdzone, paranormalne czy jakiekolwiek inne, alternatywne, a tu się okazuje, że w tym roku może się okazać, że przeżyjemy przełom, tak, czy doczekamy się przełomu i Human Design po prostu wejdzie jako normalny kawałek wiedzy do pracy ze sobą. Dziękuję ślicznie Ci, Igo.
Dziękuję również i do zobaczenia.
Do zobaczenia.